2026 rok przedstawia się w Muzeum Narodowym w Warszawie bardzo ciekawie i bogato. Muzeum Plakatu w Wilanowie powraca już w marcu. Zapraszamy naszą publiczność po kilku latach modernizacji gmachu w Wilanowie do podziwiania nowej aranżacji galerii stałej, którą będziemy prezentować w różnych odsłonach. Kilkaset obiektów z kolekcji Muzeum Narodowego w Warszawie zaprezentujemy właśnie w tym oddziale. Wydamy również wspaniały katalog prezentujący nasze zbiory. W kwietniu zaprosimy publiczność na wystawę Kolekcjoner Ignacy Korwin-Milewski. To historia jednego z najciekawszych zbiorów sztuki polskiej przełomu XIX i XX wieku, w którym znalazły się wielkie nazwiska polskich artystów, takich jak Jan Matejko, Jacek Malczewski, Aleksander Gierymski, Józef Chełmoński czy Anna Bilińska. W zbiorze ekscentrycznego hrabiego znalazły się m.in. autoportrety znanych twórców końca XIX wieku, zamówione właśnie przez kolekcjonera, który stworzył swoisty kanon współczesnej sztuki polskiej. Co ciekawe, w tym wyborze znalazła się tylko jedna kobieta, Anna Bilińska, która nie zdołała dokończyć swojego wizerunku. Już w maju w Królikarni rzeźba na meblościankę. Prototypy z Instytutu Wzornictwa Przemysłowego, ceramiczne, piękne, małoformatowe, kameralne przykłady rzeźby z Instytutu Wzornictwa. Tak się składa, że Muzeum Narodowe w Warszawie cieszy się wspaniałymi zbiorami należącymi niegdyś do Instytutu Wzornictwa Przemysłowego. Podejmiemy przy tej okazji dyskusję nad tym, jak wyglądały mieszkania w PRL-u, jaką rolę pełniła w nich małoformatowa rzeźba. Jesienią dwie wystawy. Pierwsza, Niestrudzony obserwator Adolf von Menzel, to prezentacja zbiorów rysunkowych i graficznych Muzeum Narodowego w Warszawie, tego niemieckiego realisty, uznawanego czasem za impresjonistę niemieckiego, które realizujemy we współpracy z Kupferstichkabinett. Będzie można na tej wystawie zobaczyć najważniejsze tematy XIX wieku, zarówno te społeczno-polityczne, jak i zainteresowania światłem i codziennością w dorobku niemieckiego twórcy. I wreszcie w listopadzie monumentalna wystawa zatytułowana Bestiariusz. Rozmaite wątki przedstawienia zwierząt w różnych kulturach, od starożytności po współczesność, które korespondują z wielkimi pytaniami dotyczącymi losu zwierząt, relacji między człowiekiem a zwierzęciem, także w tej współczesnej perspektywie. Do zobaczenia w Muzeum Narodowym w Warszawie w 2026 roku. Tradycyjnie naszym wystawom towarzyszyć będą rozmaite programy kulturalne i ciekawe zajęcia edukacyjne.